Smart Zielone Miasto we Wisłoujściu. Tutaj coraz więcej zaczyna się budować mieszkań. Ruch tutaj jest coraz większy. A przy tym idzie, coraz więcej tutaj chodzi turystów, tutaj coraz więcej jest obsługiwanych. I powiem tak, w tej okolicy obecnie tutaj aż ruch wynosi blisko, jeśli chodzi o taki ruch pasażerski, to on chyba bija całkowicie rekordy, ponieważ tutaj są aż dziesiątki tysięcy, a za chwilę jeszcze będzie ich jeszcze więcej. Tak że cała ta okolica zostanie rozbudowana i ja już w końcu uruchomię tutaj, teraz kiedy wybuduję tutaj park. Dobra, a więc witam was w kolejnym i tak dobrze wiem, że teraz to chyba będzie, był już 20, był 21, był 22. Teraz to chyba będzie 23 albo 24 odcinek ze trzeciego sezonu Cities: Skylines, gdzie buduję miasto. I w dzisiejszym odcinku chyba teraz jeszcze raz, nie wiem, będę chyba chciał, żeby zakończyć tutaj chyba budowę tego Smart City, więc rzecz, którą chciałbym tutaj zrobić na końcu, to właśnie zająć się jeszcze tym parkiem, o którym przez pewien czas wspominałem. Więc co do takiego zrobię? Tutaj zrobiłem już taką główny dojazd i teraz powiem teraz coś takiego. Tutaj właśnie już wyznaczyłem ten obszar parkowy, który będzie właśnie działać. Więc już wystarczyło tylko wyłącznie zająć się tym parkiem. Dobrze. Tereny parku miejskiego. Tutaj zrobię sobie kilkanaście bram bocznych, aby one tutaj funkcjonowały. Wiem, że te bramy boczne nie mogą sobie stawiać przy każdej ulicy, nie może powstać. I to jest właśnie ta zła, i to jest właśnie ta zła informacja, że nie przy każdym typie, bo tylko mogą przy zwyczajnych ulicach, a nie na przykład drogach, które mają właściwości bardziej takich ścieżek, bardziej to są same ścieżki.
<laughs> No, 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 no.
Po tych stronach słabo wychodzi, ale dobrze. Kolejne będzie jeszcze tutaj. I kolejne jeszcze będzie chyba przejście gdzieś mniej więcej. Tutaj wszystko jest zajęte. O, i będzie jeszcze tutaj. Jeśli chodzi, co ja takiego myślałem na końcu, na początku pomyślałem, żeby zrobić tutaj rezerwat przyrody, ale stwierdziłem, że nie, wieża obserwacyjna. I w tej wieży obserwacyjnej będą raczej patrzyli się na góry, ale Nie, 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 nie. Tutaj jak bardziej się ustawi, jak tutaj wszystko jest tak bardziej mi się zdaje, że tutaj można tutaj zmieniać po części ruchy, więc można byłoby to trochę obrócić i od razu miałoby się widok na kosmos. Dobrze, więc dobrze, teraz jak już to mam, no to teraz trzeba zrobić, wyznaczyć sobie ścieżki. No. Teraz tylko sobie tutaj zostawiam. To będą jakieś podłączenia jak na razie najpierw do tego do tramwaju. Bo tutaj właśnie jest ten, bo tramwaj będzie taki miał kluczowy element właśnie w tym parku. Bo tutaj właśnie będzie park takim właśnie tramwajem. Tutaj będzie jakaś taka, tutaj będą jeszcze skrzyżowania, tu pojawią się przystanki i dobra, to już mam taki pierwszy etap już najważniejszy mam, czyli te podłączenia. Teraz mogę sobie zająć się bardziej to tymi innymi pozostałymi obiektami, czyli mogę, chwila, tutaj mi się robi, dobra, zrobię tutaj, wezmę ten mod i od razu tutaj zrobię sobie zwyczajne drogi, żeby były jak na razie jakieś drogi proste i one będą służyły jak na razie po to, aby stanowiły one, chwila, właśnie, żeby one jak na razie stanowiły tutaj gdzieś będą jakieś inne obiekty, żeby tutaj mogły się rozwijać. Gdzie ten główny, chwila, gdzie ja tutaj, o, właśnie, tutaj właśnie jest ta okolica. W tej okolicy jeszcze chciałbym zrobić główną drogę i teraz chyba stąd chciałbym sobie zrobić podłączenie mniej więcej tutaj. O, teraz tutaj wszystko będzie tak bardziej działało skrupulatnie. Teraz mogę sobie zrobić jakieś obiekty parkowe. Dobra, no to plac główny. Kawiarnia. Dobra, co jeszcze tam? O, toaleta. I jeszcze punkt informacyjny. Szachy. Właśnie, niech tutaj grają w szachy. Tego raczej... Takie obiekty to raczej słabo wypadają, chyba że... O, mógłbym sobie coś takiego zrobić tutaj. Takie molo parkowe. Jak na razie w tej małej starorzeczu. Właśnie, to starorzecze. Więc dobrze, teraz wracam szybko do ścieżeczek. Jest dobrze, stąd tutaj byłoby jakieś podłączenie i dobrze, jak na razie zrobiłbym... O, właśnie, mógłbym zrobić sobie wzdłuż coś takiego będzie. No to będą tutaj ciekawe tutaj ruchy po tym parku. Teraz jeszcze zajmę się może tą okolicą i Stąd będzie... O nie. Źle się to ustawiło. I stąd może będzie jeszcze podłączenie tutaj. I jak na razie jeszcze może zrobię sobie... O! Właśnie chciałem coś takiego. O, i będzie takie ruchy. Później się to wszystko się jakoś inaczej się ustawi i tak to będzie tak funkcjonowało. Dobra. Teraz jeszcze jakieś dodatkowe obiekty. O, jakaś sekcja wspinaczkowa i jeszcze tutaj będą te trampoliny. Bo tylko są, bo takie zostają obiekty. Dobra, gdzieś kolejne takie trampoliny niech sobie zrobię tutaj. Tutaj, żeby mogły więcej chodzić sobie dzieci. O, tutaj też musi być duża atrakcja dla dzieci, więc tutaj. I niech jeszcze tutaj będzie cała taka największa atrakcja dla dzieci. Dobra, teraz sobie zrobię... Chwila. Teraz może zrobię sobie jeszcze tutaj. Tu jest jakieś molo, tutaj jak ktoś by chciał sobie odpocząć. Ups, zapomniałem jeszcze. Tutaj jest droga i no to już od razu to naprawiam. Nie zwróciłem jeszcze na tą... Aha. Będzie... Nie, o, no to będzie coś takiego. Będą jak na razie przychodzili koło tego. Ciekawe, czy mogę... O, mogę! Czyli, że właśnie... Czyli, że mogę nawet wzdłuż tego wszystkiego. Bardzo dobrze. I to będzie właśnie... I to jest właśnie kluczowy moment. Że mogę właśnie przez... Tutaj wzdłuż linii tramwajowej, bo to właśnie na tym miało polegać to miasto. Właśnie na tym miał ruch się opierać. Że że cała linia tramwajowa to miał być tutaj cały ruch, że to miał być park właśnie przy tym tramwaju. Tu jeszcze pewnie zrobię sobie drogę, która szybko się ja, ale czy ona nie przypadkiem jest... A, tu się odłączyło, ale chwila. Ja tutaj mogę sobie, jak tutaj przez chwilę wyłączę sobie linię, to jak tutaj mogę sobie zrobić krótkie połączenie i voila. Teraz już wszystko jest podłączone, w szczególności tym tramwajem, więc teraz będzie tutaj fajnie przychodziła ta okolica. Dobra, co tutaj jest? Tu jest problem z energią. Dobrze. W przypadku energii to można powiedzieć, że to się jakoś szybko, jakoś się to rozwiąże, jak tutaj będą bardziej do zagospodarowania ta okolica, czyli że na taki chłopski rozum, jak tutaj będzie więcej mieszkań. To właśnie, no to okolicza się przeskoczyła bardzo ładnie, czyli że teraz mógłbym sobie zająć się jeszcze tutaj postawieniem mieszkań po tej stronie, jak się pojawią się mieszkania. Tutaj jak na razie sobie zrobię, tutaj może zrobię sobie jakieś obiekty handlowe. Jak na razie po tej stronie. A tutaj z kolei będą biura, aby to właśnie zrobić taki bufor. Jak to będzie właśnie ta linia nie, jak to właśnie będą, żeby właśnie do tego przystanku kolejowego. Miasto osiąga 100 tysięcy. Teraz sobie przyspieszę czas, żeby to mi się tak zaczęło. Jaka jest kwestia? Brak strefy dla... Dobrze. Tutaj będę musiał zrobić kwestię A, bo chodzi o to, że trochę to odsłoniłem, więc mógłbym sobie... Dobrze, teraz jeszcze zajmę się tą okolicą. Tutaj zrobię sobie, raczej tu będą sobie jakieś drogi. Włączę wszystko jak na razie linie pomocnicze i dobrze, one będą jakoś stąd i okej, jeszcze może zrobię sobie bliżej niby trochę pociągów. O. I stąd jeszcze może zrobię sobie, o, takie podłączenie. Teraz zajmę się tutaj wodą. I tutaj będą jak na razie sobie małe domy. Właśnie, tutaj można powiedzieć, że tutaj ze względu też na położenie, to mieszkańcy na przykład raczej takich jak są bardziej pod góry, no to mieszkańcy zdecydowali się wybierać na przykład bardziej taką mniej raczej to zgodne tak z rzeźbą terenu, więc tutaj będą też górskie domki.
<laughs> No, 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 no.
Teraz jeszcze trzeba byłoby zająć się jeszcze tutaj tą okolicą. I znowu wracam do tych oto... No. Tutaj byłaby jeszcze jakaś kolejna ścieżka. To chwilę wyłączam i... Czy gdzieś jeszcze mógłbym sobie zrobić jak na razie zabudowę? A, no właśnie, jeszcze jest ta okolica. Więc dobrze. Więc tutaj mógłbym sobie zrobić taką jedną prostą drogę tutaj.
I teraz może idziemy. Jak na razie prostą troszkę tutaj, aby teraz muszę to ponownie włączyć, aby tutaj jak na razie była możliwość podłączenia. O! I teraz to nieźle będzie taka bardziej wersja jest taka plażowa. Może tutaj sobie zrobię specjalne chwila. To są przecież specjalne parki, w szczególności są tutaj specjalne parki. Na przykład dobrze. Boisko siatkówki tutaj jeszcze zrobię dodatkowe. Niech tutaj moi mieszkańcy... O! Jeszcze zajmę się jeszcze tutaj strefą, bo tutaj nagle narzekają. O! Wyspa rybacka będzie tutaj. I jeszcze jakąś chwilę. I jakąś pływającą kawiarnię, którą postawię sobie tutaj. Wodę, jeszcze tutaj biorę wodę. Właśnie, żeby tutaj było takie podłączenia. Dobrze, tutaj zwiększę sobie zapotrzebowanie jak na razie na to, na to i na to. Aby teraz sobie przykładać tutaj więcej obiektów zarówno takich biurowych, jak i jeszcze mieszkalnych. Więc dobrze. Więc co takiego zrobię? Tutaj wzdłuż wybrzeża będą mieszkania. I muszę też jeszcze pamiętać o tym, aby tutaj muszę mieć zabezpieczone... A, tu też będą mieszkania. Ale nie będą trochę dużo domu będą przy autostradzie. Troszkę. Tutaj zrobię w szczególności biura, bo ten obiekt trochę hałasuje. Teraz zrobię sobie tutaj... O, tutaj będą jakieś obiekty bardziej handlowe. Tutaj będzie też mały handel. Już tego skrzyżowania i... Dobra, tu też będzie mały handel. W szczególności, że ten obszar raczej dużej specjalizacji handlu takich nie będzie uciążliwy. Później jeszcze sobie weźmiesz sobie coś na... Właśnie, później się weźmie, żeby tutaj teraz mi to uciążliwiało. Dobra, teraz zajmę się jeszcze... Fajnie mi się ta okolica się rozbudowuje. A, może jeszcze sobie domy po tej stronie niech się też wybudują, aby podłączyć właśnie to obserwatorium. I teraz zobaczę. Uuu, tutaj naprawdę jest bardzo duży ruch. I zobaczę jeszcze szybko na tą atrakcyjność parku. Jak na razie są duże wydatki, a dochód trochę więcej tutaj tracimy, ale naprawdę mi się wydaje, że przy tym parku to będzie po części warto. W szczególności, że on będzie przechodził prawie przez całą tą dzielnicę, główną część dzielnicy. Jak się nie patrzeć i naprawdę Tutaj będzie duże, będą tu zarobki. I dobra, tu jeszcze jest ten zakład przetwarzania śmieci. I mógłbym jeszcze zająć się okolicą tego dworca. Jeszcze zobaczę jakieś przechodzenie. O, mógłbym sobie zrobić podłączenie. Nie, to zbyt ryzykowne z tej strony. I tutaj wykorzystam jeszcze tą okolicę, tylko po to, aby tutaj zrobić jeszcze, no aby tutaj wykorzystać okolicę chociaż tego dworca, aby tutaj jak na razie były możliwe zrobienie jeszcze, nie wiem, jakieś osiedle mieszkalne. Właśnie, osiedle będzie jakieś mieszkalne przy tym dworcu z jakimiś jeszcze usługami. Dobra, to jest jakieś podłączenie. Teraz mogę sobie szybko zrobić. Aha, muszę przesunąć, podłączyć tu. Dobra, jeszcze zrobię sobie przez to. Tu. O, i tu jest wszystko. No, teraz to cała okolica jest praktycznie podłączona. Na chwilę jeszcze zajmę się tutaj wodą. I dobrze. Teraz sobie zajmę się, tutaj zrobię sobie bardzo dużo małych sklepów. I nie wiem, może jeszcze jakiś park. Obiekt parkowy. O, japoński ogród. I zobaczę sobie, jak to wygląda z zapotrzebowaniem. Właśnie. Tutaj teoretycznie już cała okolica jest na zielono, bo tutaj jest taka strefa piesza. Ale na szczęście część mieszkańców też jest zadowolona z jednego bardzo, bardzo prostego powodu, bo po środku jeszcze jest ten park. I tylko na chwilę jeszcze sobie zobaczę, ile obecnie mieszkańców. O, 50 tysięcy właśnie. I można powiedzieć, że bardzo duża część miasta właśnie mieszka w tej dzielnicy. To bardzo dobrze. A więc mogę powiedzieć tak. Tak się prezentuje moje Smart City w Cities Skylines. Miasto jest w dużym stopniu, ma tutaj tak, są tutaj liczne drogi. Mieszkańcy na przykład w szczególności mogą korzystać bardzo mocno z komunikacji miejskiej i z tego najbardziej korzystają. Ojejuniu, co tutaj się nagle wydarzyło? Cześć, co? Cześć ciebie? Ty piraci drogowy, za coś takiego powinieneś pójść do więzienia. A więc tak właśnie prezentuje się moje Smart City. Jest chyba w całości ukończone. Nie wiem, w niektórych może okolicach będzie trzeba jeszcze trochę dogęścić tą zabudowę i trochę jeszcze zaleszę ten obszar i tak mogę powiedzieć, żebym mógł właśnie zakończyć ten dzisiejszy odcinek. I mogę powiedzieć, że ten kolejny taki etap, jaki był taka trochę miniseria, To jest właśnie zakończone, bo tak, pierwszym na przykład można powiedzieć oficjalnym tylko miniserialem dotyczył portu. Następnie obszarów rolnych, a teraz trzeci taki miniserial dotyczył właśnie zielonego miasta. I ciekawe, co będzie teraz w nas. Ciekawe, czy nas będzie kolejny miniserial, czy może na przykład będzie jakiś, nie wiem, inny odcinek, gdzie zajmę się innymi obszarami. A jak na razie to wszystko z dzisiejszego odcinka. Jeszcze raz powiem tylko tak. Bardzo dziękuję za obejrzenie filmu do końca. Stałych widzów zachęcam do komentowania, a także powiadomień. Z kolei nowych widzów zachęcam do subskrybowania, a wszystkich zachęcam do zrobienia Blunixa. A więc to wszystko, do zobaczenia w następnym odcinku.